Cześć, witajcie, ja jestem Technic Cup, a w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak zrobić customowe pety, czyli tak zwane moby, które będą za wami podążać i sobie jakoś je customowo nazwiemy. Na przykład owca Technic Cup. Mam takiego moba i on co jakiś czas będzie sobie do mnie tutaj szedł i tak dalej, i tak dalej. A więc, no. Plugin jest bardzo prosty, bardzo prosta jest jego zasada działania. Powiem też, że można to zrobić przez coś takiego jak Pathfinder Goal, ale my sobie to zrobimy bez tego. Po prostu użyjemy sobie innej rzeczy. Ok. A więc tak, będzie nam potrzebna komenda do spawnowania naszego zwierzaczka, tego naszego peta. I teraz tak. Stworzymy sobie gracza, player p równa się player sender. Ok. I stworzymy sobie customowego moba, czyli sheep s i skastujemy sobie sheep p get world w tym świecie, gdzie jest gracz, spawn entity p get location, lokalizację gracza i entity type sheep. Ok. I teraz ustawimy sobie jakiś custom name. Set custom name i tutaj chat color aqua aqua owca i p get name. Tak, czyli nasza owca będzie jakby nazwana właśnie owca, spacja i nasz nick. Więc teraz tutaj trzeba zrobić jakąś metodę, która spowoduje, że mob będzie za nami podążał. I teraz tak, z tego co wiem, Pathfinder Goal działa co jeden tick i chyba ciężko to jakoś zmienić. A my sobie tutaj zrobimy to na taskach i tutaj będziecie mogli sobie zmienić jakby czas, co jaki czas się to wykonuje. A więc stworzymy sobie coś takiego: public void add pet player p living entity le i double d. Ok. Po co są nam te rzeczy? Player P, no to wiadomo, do jakiego gracza ma podążać nasz mob. Living Entity to jaki mob w ogóle ma podążać za graczem, a double D to będzie szybkość, z jaką ten mob będzie się do nas przemieszczał. Ok, więc zróbmy sobie może, albo na razie po prostu bukkit get scheduler, schedule since repeating task this i new runnable. Ok.
0, 2 razy 20 na razie. Czyli to po prostu będą 0 delayu i 2 sekundy. 20 tików to 1 sekunda, więc tutaj mamy co 2 sekundy. Piszemy sobie, albo po prostu najeżdżamy na Runnable i implementujemy sobie te metody, które on tu nam podpowiada. I mamy tą metodę run. I teraz tak, piszemy sobie tak, entity initiate i tutaj teraz tak, craft entity i teraz LE, to nasze living entity, get handle i teraz tak, get navigation kropka a p get location, albo zrobimy sobie może jeszcze tak, że location loc, takie ułatwienie, równa się p get location location. Ok, zaimportujemy sobie to. I tutaj sobie napiszemy po prostu location get x, location get y, czyli właśnie do tych koordynatów naszego gracza i location get z. No i ostatni argument to trzeba z tego double'a zrobić float, więc po prostu piszemy float d. Ok. Więc teraz użyjmy sobie tej metody tutaj. Add pet p, czyli gracz, tak, living entity, czyli to będzie po prostu s, nasze sheep, więc sobie stworzyliśmy to customowe sheep. I potem będzie speed. Taki jakby standardowy speed to się waha od 1,60 do 1,80. No można sobie dać coś tam pomiędzy 1 1,75. Ok. Więc teraz pozostaje nam tylko rejestracja komendy get command pet set executor this. Ok, mój plugin iMob wygląda w taki sposób, no nic specjalnego, więc teraz tak, eksportujemy sobie to na nasz serwer i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ok, przeładuję serwer, więc teraz tak. Ta owca już nie podąża za mną, tak? Zrobiliśmy reload, więc teraz wpisujemy pet.
I owca Technic Cup i ta owca będzie się do nas przemieszczać. Co 2 sekundy będzie aktualizować, jakby co 2 sekundy tutaj mamy, będzie czytać naszą lokalizację i będzie się próbować do niej przemieszczać. Jeżeli chcecie dać szybciej, no to wtedy dajecie 1 razy 20, no to to już sekunda jest. Albo, a jeżeli chcecie jeszcze szybciej, no to na przykład wiecie, tu jakbyście dali po prostu 1, to jest jeden tick, to jest tam 1/20 sekundy, no i tak dalej, i tak dalej. Ja daję 2 sekundy, no bo to jeszcze nie jest jakaś tragedia dla serwera. Jeszcze w sensie chodzi mi o optymalizację, a więc no. To by było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Jeżeli macie jakieś błędy, problemy czy coś, no to zapraszam na Discorda, link w opisie. No i co? To by było na tyle. Trzymajcie się, na razie, no i cześć!